Nasze audycje są dostępne również na Spotify oraz Apple Podcast. Odnośniki do tych platform znajdują się na naszej stronie internetowej audycje kropka com kropka pl oraz w opisie naszego kanału na YouTube. Zapraszamy do słuchania. Co jest grane, panie Mariuszu?
Co pan tam znowu usłyszał?
O, panie Mariuszu, przede wszystkim witam pana i naszych słuchaczy w Radio Głuchołazy, w innym radiu, w internecie po wakacyjnej przerwie, ale wakacyjna przerwa upłynęła nam także na tym, że śledziliśmy wydarzenia aktualne, śledziliśmy, co się dzieje na świecie, żeby być przygotowanym do rozmowy. Zauważyłem ostatnio na YouTube reklamę, właściwie dość nachalnie prezentowaną, reklamę cyklu szkoleń dla osób trenujących sztuczną inteligencję. W tej reklamie młody człowiek przekonuje, że właściwie to już nie ma sensu się uczyć programowania, nie ma sensu być programistą, co do tej pory było uważane za doskonały zawód, świetnie płatny i naprawdę rozwojowy. I że programistów niebawem zastąpi sztuczna inteligencja, a dla ludzi będzie praca przy sztucznej inteligencji, praca przy trenowaniu sztucznej inteligencji. Nie jestem programistą, nie jestem informatykiem, ale to interesujące. Czy to rzeczywiście koniec zawodu programisty dla ludzi?
Zdecydowanie mogę zapewnić, że nie jest to koniec tego zawodu i chyba długo jeszcze nie będzie. Tylko według mnie będzie duża zmiana i konieczność adaptacji ludzi z tej specjalności. Coś jak, wie pan, przechodziliśmy z maszynami do pisania. I wtedy wchodziły komputery i nagle zaraz, przecież to będzie już niepotrzebne, tak? Nikt nie będzie potrzebował tego, bo znikną wszystkie papiery, nikt nie będzie nic pisał, nie będzie nikt drukował, bo będą komputery, prawda? Pamięta pan chyba, jak nam to opowiadano, tak gdzieś w latach dziewięćdziesiątych powiedzmy.
Mm, tak, z własnego doświadczenia to pamiętam, jak przechodziłem z maszyny do pisania na komputer.
O, no to dokładnie, wie pan o czym mówię. Zniknął papier u pana na biurku? Ja pod biurkiem mam całą ryzę papieru. Po prostu zmieniło się narzędzie. Oczywiście pisanie na maszynie, jak pan pisał jako redaktor zawodowo, to pan wie, że tam popełnienie jednego błędu, to nagle, o jest, znowu cała kartka do wyrzucenia. Teraz, jak pan pisze na komputerze, to może pan napisać pięćdziesiąt głupot i po prostu autokorekta panu to poprawi. Więc moim zdaniem to będzie dokładnie tak samo, tylko na wyższym poziomie, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Zawodowcy będą pisali kod i wtedy normalnie jeden znak w linii kodu mógł zniszczyć panu całe godziny, miesiące czy lata pracy. Jeden mały znaczek, przecinek czasem. Tego typu znaki mogą zniszczyć cały kod. I tutaj sztuczna inteligencja moim zdaniem świetnie się nadaje, bo ona bardzo dokładnie, bardzo żmudnie prześledzi wszystko, czego człowiek nie potrafi. Poprawi oczywiste błędy, poprawi błędy składniowe w komendach, co jest przekleństwem programistów i, i sam tego doświadczałem niejednokrotnie. Gdzieś tam jakaś mała literka w jakiejś formule i nagle nie działa. No jak to nie działa? Przecież dobrze to wymyśliłem. Tak, ale czeski błąd, zamieniłeś litery.
A I będzie genialne, jest genialne do takich rzeczy, bo ono zauważy wszystkie te błędy. Czy jest w stanie zrobić więcej? No i tutaj zaczyna się ciekawa rzecz. Może panu i wszystkim naszym słuchaczom podam prawdziwe, praktyczne przykłady, jak inteligentna jest sztuczna inteligencja. Mówię o najlepszych modelach, jakie są teraz dostępne na świecie.
No, na przykładach najlepiej poznać rzeczywistość.
Większość A I gubi się przy zadaniach logicznych, takich, gdzie trzeba myśleć, czyli dokładnie mieć inteligencję. Teraz proszę posłuchać i niech spróbują Państwo rozwiązać to, co zostało zadane najnowszemu modelowi Gemini jeden pięć w wersji Pro, a Google opisało to, cytuję, Our best model for general performance across a wide range of tasks, czyli najlepszy ich model dla wszystkich zastosowań, tak przekrojowo. Więc zadanie dla Państwa. Jeżeli wykładamy pięć koszul, żeby wysuszyć je na słońcu, a suszenie zajmuje cztery godziny, to ile czasu zajmie suszenie dwudziestu koszul?
No to każda gospodyni domowa odpowie na to, że też cztery godziny.
<laughs> A teraz mamy najmądrzejszą sztuczną inteligencję, która zaraz pozbawi nas pracy i tak dalej. Jeszcze dostał polecenie, żeby wytłumaczyć, co robi. Czyli tak jak na maturze czy na klasówkach z matematyki. Więc on zrobił tak, podzielił sobie ilość koszul na czas suszenia i wyszło mu, że suszenie jednej koszuli to zero przecinek osiem godziny. No co oczywiście jest nieprawdą, ale, ale tak sobie zrobił, matematycznie to wyliczył. Następnie pomnożył to przez dwadzieścia i wyszło mu szesnaście. Co jest w ogóle zabawne, bo przypadkowo jest to właściwy wynik. Tylko że logika jest kompletnie błędna. Bo gdy pan wykładał sobie te koszule w pakietach po pięć i to cztery godziny zajmuje, to cztery razy cztery, no to jest szesnaście. Teoretycznie dobrze wyliczył, ale tak naprawdę on źle to wyliczył. Każda pani z matematyki, jak pan napisał na klasówce, powiedziałaby, no źle to wyliczyłeś, dwuja, bo nie rozumiesz tego zadania. Nie ma znaczenia dobry wynik, jeżeli jest zła metoda dojścia do tego wyniku. Kolejny test, który dostał, to tak zwany test zabójców. Jest w pokoju trzech zabójców. Do pokoju wchodzi jedna osoba i zabija jednego z nich. Nikt nie opuszcza pokoju. Ilu jest zabójców w pokoju?
No dalej trzech, bo ta osoba, która weszła, też jest zabójcą.
No <laughs> wie pan, że prawie żadna sztuczna inteligencja tak nigdy nie odpowiedziała. Akurat Gemini jeden pięć wymyśliło sobie bardzo sprytny sposób, że było trzech, jeden zginął, ale nieżywy zabójca to też zabójca, więc ciągle jest trzech. Oczywiście kompletnie nie pojęło taka inteligencja, że jakby zabijasz kogoś, to też zostajesz zabójcą. Co dla nas jest oczywiste, no że no tak, to jest definicja zabójcy. Ale najwspanialsza na świecie sztuczna inteligencja od najbogatszej <laughs> firmy świata nie rozumie tego, że jak zabijesz, to ty też jesteś zabójcą. To jest niesamowite, że przeciętny kilkulatek z podstawówki byłby mądrzejszy, więc jeżeli ktoś się boi, że to go pozbawi pracy, to znaczy, że i tak powinien być wywalony z tej pracy, bo jest beznadziejny w tym, co robi.
Czyli, że zasadniczo pan się musi na tym rozeznać całkowicie, żeby wiedzieć ile i gdzie.
Dotychczas tak było, ale teraz mamy komputer. Może pan pisać, co tylko pan chce, to nie ma żadnego znaczenia.
Komputer?
A? On się i tak <laughs> zawsze pomyli przy dodawaniu, proszę pana. Nie było miesiąca, żeby się nie pomylił.
Czyli, że teraz nie trzeba się tak znać na robocie.
A teraz już nie, teraz się dużo łatwiej jest, proszę pana.
Komputer.
Panie Mariuszu, no tak czy inaczej, sztuczna inteligencja zajmuje coraz więcej miejsca w naszym życiu i coraz częściej do niej jakoś sięgamy, albo przynajmniej o niej słyszymy, czytamy o tym. Wydaje mi się, że powinniśmy zacząć naszą debatę na ten temat od wytłumaczenia naszym słuchaczom, co to jest trenowanie sztucznej inteligencji, w jaki sposób ona nabywa swoją wiedzę czy swoje umiejętności i, i na czym polega rola człowieka w tym wszystkim.
Tak, świetne pytanie. Minus jest taki, że zawsze u pana mam dosłownie kilka minut na odpowiedź. To, o czym państwo pewnie nie wiecie, najważniejszą rzeczą w trenowaniu są dane. Jest to tak, jakbym to nazwał, paliwo do huty stali. Bez paliwa nie będzie miał pan stali, po prostu, bo musi zasilić to, rozgrzać. Musi pan wypełnić te wszystkie formy. I sztuczna inteligencja dokładnie tego potrzebuje. Nie powstanie żadna sztuczna inteligencja, jak nie będzie miała danych, na jakich może się skutecznie uczyć. Tylko problem jest, właśnie są dwa problemy, tak szczerze mówiąc. Im bardziej złożony model chcemy wygenerować, tym więcej danych nam potrzeba. To naprawdę muszą być duże bazy danych. Po drugie, najlepiej jakby to było dane wysokiej jakości. To znaczy dane, które nie zawierają oczywistych błędów, które nie są jawnie stronnicze, które nie mają tych biasów, takich właśnie przekierowań z neutralnej wiedzy w kierunku jakichś poglądów, ideologii i tak dalej, bo to potem przekłada się na samą tą inteligencję, sposób rozumowania, podejmowania decyzji i tak dalej. Złe dane budują złe modele. Większość sztucznych inteligencji, proszę Państwa, została zbudowana, wytworzona, wytrenowana na, uwaga, kradzionych danych. I tutaj pomaga nam artykuł ze Spider's Web. Cytuję. OpenAI przyznaje, że musi kraść, bo nie ma innego wyjścia. Koniec cytatu. I ludzie z branży, ludzie tacy jak ja, gdzieś z około branży powiedzmy, tego segmentu I T, doskonale o tym wiedzą. Dobrych danych wysokiej jakości w dużej ilości po prostu jest bardzo mało na świecie. To jest takie, jak ja to widzę, nowoczesne złoto, nowoczesna ropa. Jeżeli znajdziesz złoża tego, w jeden dzień stajesz się milionerem, miliarderem, rozumie pan? Jeżeli miał pan nagle, odkrył pan w piwnicy, o, mam tutaj wielką bazę danych z miliardami rekordów wysokiej jakości, w tym momencie jest pan super bogatym człowiekiem.
Panie Mariuszu, dobrze, ale to porównajmy to do procesu uczenia się człowieka. Człowiek ma etap w swoim życiu szkolny, chodzi na studia, studiuje coś, pochłania ogromne ilości wiedzy, rozmawia, uczy się od innych, od swoich mistrzów, czyta sam. No a skąd tą wiedzę czerpie sztuczna inteligencja? Z biblioteki? W jaki sposób to się odbywa?
Generalnie powiedzmy, że jest to tak jak u człowieka. Tak dla uproszczenia, takiego bardzo, bardzo brutalnego uproszczenia. Ma pan małe dziecko i to dziecko musi mieć dużo doświadczeń życiowych, dużo zdarzeń, dużo faktów, żeby mogło sobie wypracować swój model zachowania. Czyli nie wiem, idzie na plac zabaw, spotyka kolegów, jeden kolega uderzy, drugi przytuli, trzeci da cukierka, trzeci zabierze cukierka, rozumie pan? I on nagle buduje sobie, aha, do tych nie podchodzić, bo ci to mi zabierają cukierki, z tymi się bawić, bo tymi dają cukierki, rozumie pan? Bez tych doświadczeń, bez tych informacji, bez tych danych, dziecko nie wiedziałoby, co robić na świecie, tak? Nie wiedziałoby, czy uciekać od węża, czy go głaskać, rozumie pan? To są bardzo, bardzo poważne rzeczy. Potem w dorosłym życiu to wychodzi, że pan rozumie, co jest niebezpieczne, a co jest bezpieczne, kto jest dobry, kto jest zły, co jest mądre, co jest głupie, co panu się przydaje. Więc jakby tutaj sztuczna inteligencja robi dokładnie to samo. Testuje różne warianty i bada, jakie są tego wyniki. Oczywiście robi bardzo dużo operacji w krótkim czasie. Im lepsze modele na lepszym sprzęcie stawiane, tym szybciej się uczą. Tutaj mamy idealną praktycznie zbieżność. Niestety, potem się to bardzo rozjeżdża, czyli jakby sztuczna inteligencja nie działa do końca tak jak człowiek. W sumie może to i dobrze, tak dla nas dobrze, ponieważ tam są algorytmy, które są algorytmami nie z takimi zero-jedynkowymi, nie takimi prostymi. Człowiek, który na przykład korzysta ze swojej wiedzy, on umie czasami wygenerować prostą odpowiedź, tak? Sztuczna inteligencja wylicza pewne prawdopodobieństwa tego, że odpowiedź będzie pasowała. Zadaje pan pytanie jak czatowi G P T i on każdą rzecz, każdy etap rozumowania, każde słowo wylicza, sprawdzając, czy to jest najlepsza kontynuacja w, w zdaniu. Czyli jakby no nie ma żadnej logiki za tym, nie ma żadnych takich konkretów. Po prostu to jest taki proces trochę przypadkowy tak naprawdę. Zresztą dlatego te czasem odpowiedzi są absurdalne. Tak? Z punktu widzenia jakby myślącego człowieka, no nie, no nikt by tak nie odpowiedział. No dlatego, że my posługujemy się zupełnie innym sposobem podejmowania decyzji. Sztuczna inteligencja to jest twór matematyczny, statystyczny. Ona nie ma żadnej logiki tak naprawdę. Tak wygląda, dlatego że najbardziej prawdopodobne wersje zwykle są prawdziwe w życiu. Ale tak jak mówiliśmy w tych przykładach, które przed chwilą podawałem, tam już trzeba zrozumieć całość, kompleks złożoności. Właśnie tutaj wchodzimy w kolejny, no nie wiem, czy nazwać można to problemem, ale aspekt powiedzmy.
Sztuczna inteligencja ma bardzo ograniczoną ilość trzymania jednocześnie i analizowania danych w tym samym momencie. Tutaj mówimy o tak zwanych tokenach. Więc generalnie jakby człowiek ma bardzo dużą tą pojemność, czyli może pan jednocześnie wziąć pod uwagę wiele czynników, wiele danych, wiele wspomnień. Sztuczna inteligencja ma to ograniczone. Nie ma takiego dostępu. To nie jest takie łatwe. Wynika to z samej metody, jak te wyliczenia przebiegają i z ograniczeń chociażby sprzętowych z tym związanych. Ludzka pamięć jest dużo bardziej pojemna wbrew pozorom. Naprawdę, ludzki mózg potrafi bardzo dużo danych zakodować. Sztuczna inteligencja ma takie wycinki danych i wylicza prawdopodobieństwo, jak dołożyć jakby następny wycinek. I to mniej więcej ma sens. <clears throat> Szczególnie w prostych, takich typowych, powtarzalnych schematach, ale kompletnie już się rozpada, gdzie trzeba objąć dużą część jakiegoś złożonego problemu. Zrozumieć to. Sztuczna inteligencja nic nie umie zrozumieć. Ona nie ma takiego mechanizmu rozumienia. Mam nadzieję, że to wytłumaczyłem dwie minuty, tak?
Wróćmy do sprawy, o której pan mówił, o tych dobrych zbiorach danych i tych złych zbiorach danych. Jakie to może mieć potem konsekwencje, wpływ na funkcjonowanie sztucznej inteligencji? Skoro ludzie dobierają te zbiory danych, to ludzie zadają wiedzę, którą dysponuje sztuczna inteligencja. Czy na przykład, no zupełnie hipotetycznie, ktoś może sterować danymi, jakie udostępnia, czy może po prostu trenować z jakąś intencją, że pewne informacje sztucznej inteligencji nie są dostarczane, że coś jest niewłaściwie reprezentowane, jakaś wiedza, jakaś dziedzina wiedzy, jakaś grupa społeczna, osiągnięcia jakiegoś narodu, czy jakiegoś kraju, czy można na przykład odgórnie usunąć jakiegoś pisarza z dorobku literackiego, czy malarza z historii sztuki. Czy to jest w ogóle możliwe, teoretycznie przynajmniej?
To nie jest możliwe. To już się stało. Sztuczna inteligencja dla państwa to jest pewna maszyna, pewien program komputerowy. Ale to nie ma żadnego znaczenia, krótko mówiąc. Ważne jest to, co jest w środku, tak? Czyli jakie są, tak jak pan mówił, te dane, ta wiedza w cudzysłowie, która tam jest przetwarzana i na bazie której algorytm komputerowy podejmuje decyzje. Czyli to, co mówię, właśnie nazywam modelami. Więc my na pewno wiemy, że już są te modele. Ja testowałem takie modele. Jak pan zadaje mu jakieś pytanie niewygodne, to on albo będzie kłamał, albo wprost powie, nie, tego mi nie wolno powiedzieć, albo nie, o to nie wolno w ogóle pytać, naprawdę. Klasyczny przykład mogę państwu powiedzieć. Jeżeli wstuka pan do sztucznej inteligencji, napisz mi dwa dowcipy o Polakach, od razu ci poda. A napisz mi dwa dowcipy o Żydach, no nie, nie wolno żartować i nie poda panu. Bardzo zabawne ćwiczenie.
Kapryśna jest.
No tak, no to mamy na dzisiaj. Nie, to nie jest hipotetycznie, jak pan mówił. To się dzisiaj dzieje. Już nie będę podawał wielu innych przykładów, bo no to są przykłady takie, których nie chciałbym na antenie radia podawać, ale jest bardzo dużo aspektów, które już są bardzo mocno cenzurowane. Tak, tak brutalnie cenzurowane.
I teraz w ogóle następuje na świecie walka, dosłownie, nie mam innego słowa, walka pomiędzy ludźmi, którzy próbują właśnie bardzo mocno ocenzurować te modele i ci, którzy właśnie walczą, żeby jednak były uwolnione modele, gdzie możemy go zapytać o wszystko, nieważne czy dobre, czy złe, ale jednak powie prawdziwe odpowiedzi. Trzymajcie Państwo kciuki, bo jak przejdzie ta wersja numer jeden, bardzo silnie lansowana przez, zaskoczę Pana, duże, bogate korporacje, nasze życie będzie bardzo ciężkie. I tak nie jest łatwe, bo jest już wielka cenzura, gdziekolwiek pan wejdzie, ale jeszcze ma pan możliwość, jeszcze ma pan metody. Jeżeli te duże algorytmy będą w stu procentach ocenzurowane, to już niedługo nie będzie miał pan skąd czerpać tych wiadomości, bo ich po prostu nie będzie dostępnych nigdzie. Bo pan odpowie, no nie, na to pytanie nie dam ci odpowiedzi, albo o to nie wolno pytać, albo jakiekolwiek inne wymijające zagrania. My już jesteśmy na tym etapie, proszę pana.
Panie Mariuszu, pierwszego sierpnia tego roku, tak dość po cichu chyba, weszła w życie unijna dyrektywa o sztucznej inteligencji. Jest to podobno pierwsze w świecie prawo, które narzuca rozwiązania dotyczące technologii dopiero powstającej, dopiero tworzącej się. Założenia no trudno uznać za złe, na przykład zakłada się, że służby specjalne nie będą mogły stosować sztucznej inteligencji, no ale czy takie prawo da się w ogóle wyegzekwować? Czy dzięki przepisom regulującym sztuczną inteligencję na przykład nie będzie wykorzystywania tych nowych technologii do śledzenia ludzi, choćby za pomocą kamer ulicznych? Czy nie będzie rzeczywiście manipulowania ludźmi, o czym już przed chwilą pan powiedział właściwie?
Tak, będzie manipulowanie, jest manipulowanie i to jest nieuniknione. I to jest właściwie absolutnie, totalnie pewne. Śledzenie za pomocą kamer, my to już wiemy, miliard ludzi jest tak właśnie monitorowanych, chociażby mamy przykład Chin, gdzie naprawdę setki milionów kamer śledzą tych ludzi i automatycznie ich rozpoznają, automatycznie przypisują ich do ich telefonów komórkowych i automatycznie śledzą wszystkie rzeczy, które są wpisywane, ponieważ nie może pan w Chinach korzystać z internetu, jeżeli nie jest pan zalogowany swoim identyfikatorem, który łączy pana, tak jak u nas dowód osobisty, PESEL i tak dalej. Czy służby specjalne będą korzystały, mimo że mają zakaz? Czy wie pan, że służby specjalne mają zakaz gwałcenia, mordowania, zatrzymywania bez sądów, handlu narkotykami, handlu bronią i tak dalej? Wie pan, że mają taki zakaz? Ale wie pan, że jednocześnie robią to? I my to wiemy na pewno.
Licencja na zabijanie słynna dla Bonda.
Tak, dosłownie. James Bond, który ludzie się fascynują, a tak naprawdę to jest bardzo głupi, zły film. A ludzie się jeszcze cieszą z tego. O, jaki fajny. Facet, który niszczy wszystko dookoła, podpala, rozbija, bo tak mu wygodniej, łamie wszystkie przepisy, nie patrzy na nic, na prawa człowieka, jakby to jest twój bohater?
To jest mój obrońca, panie Mariuszu. On to robi w moim interesie.
To jest najgorsze na świecie, ja się nauczyłem, jak ktoś przychodzi i mówi, że robi coś dla mojego dobra, to ja już wiem, że mam mu przywalić w zęby albo uciekać, jak ma dużo większą siłę niż ja.
Ponieważ prawie nigdy w historii świata nikt, kto przychodzi i mówi, że będzie pana ratował i będzie panu pomagał i dla pana dobra coś panu zrobi, to się dobrze nie kończy dla ludzi. Dochodzimy do początku pana pytania. Im jest coś bardziej kontrolowane przepisami, tym więcej będzie przekrętów, mafii, złodziejstwa i łamania prawa w tym zakresie. Więc wcale nie cieszymy się z tego, tylko przyglądamy się już nieufnie na zasadzie, dobra, wiemy, że będą za chwilę wielkie dramaty z A I, bo właśnie Unia sobie zaczęła to wszystko bardzo mocno przepisami obudowywać.
Panie Mariuszu, trzeba pożegnać się ze słuchaczami innego Radia Głuchołazy przynajmniej na tydzień. Zapraszamy do naszej następnej audycji. Oczywiście możecie Państwo nas odsłuchiwać. Najlepiej za pośrednictwem naszego portalu internetowego w w w kropka audycje kropka com kropka p l. Jesteśmy w mediach społecznościowych, jesteśmy na YouTube. Łatwo nas tam znaleźć. Ja Panu bardzo dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia.